W tle piszczy moja pralka, która mnie już woła, ale najpierw śniadanie i przywitanie z Wami, więc dzień dobry Wam mówię. Zaczynamy film, a zaczynamy dzień od śniadania. I to takiego śniadania powiem Wam z resztek. Reszta papryki, ogórek, reszta awokado, jedna ostatnia już parówka, wbiłam jajo, dałam sera, a na chleb po prostu zetarłam resztkę też już sera, także posprzątane w lodówce, a tutaj tworzy się lista zakupów, także zajadam, przerzucam pralkę do suszarki, w sensie pranie i lecimy na jakieś zakupy, bo to będzie dłuższy weekend. Chciałabym zrobić to dziś, bo jutro to będzie pewnie tutaj w ogóle we wszystkich sklepach, pewnie już dziś będzie urwanie głowy. Część zakupów mam zrobione, ale jeszcze coś by pasowało dokupić, także zajadam i lecę do sklepu, a z Wami widzę się za chwilę. Moi kochani, teraz pytanie dla storczykomaniaków. Słuchajcie, wyszedł liść, więc okej, żyje. Byłam w sklepie i pytałam pani, co mam zrobić, żeby on powtórnie zakwitł. I dała mi takie coś. To jest dla storczyków w okresie spoczynku. Taka odżywka. Ja nie wiem, czy to samo ma zrobić, że on zakwitnie, czy jednak coś by wartało jeszcze dołożyć do tego, także dajcie mi znać, podpowiedzcie, bo ja bardzo bym chciała zobaczyć, czy on zakwitnie. O, Briana zdjęciu, jaki był malutki z Filipem. On mnie zabije za to zdjęcie, ale takie fajne. A Brian marzy o tym, żeby zostać pilotem, jakby coś. Od małego. Tak mu się uroiło i tak już było. A tu mała Emilka z Anką. Widzicie? <laughs> Taka malutka. Pokazałabym Wam więcej zdjęć, ale nie wiem, czy moje dzieci mnie nie zabiją, także lepiej nie będę ryzykować. Tak czy siak, chodzi tu o storczyka, powiedzcie mi, co jeszcze mam zrobić. Pokażę Wam za chwilę drugiego i pokażę Wam jeszcze grudnika, który właśnie zbiera się na kwitnięcie. No i o niego mi właśnie chodziło, widzicie? On zaczyna kwitnąć. Tam bardziej kwitnie z tamtej strony. Czy kwitnie, pączki ma, o, od okna. O, i tu jest właśnie drugi storczyk, któremu też wyszedł liść. I też dałam mu tę odżywkę i tak mam nadzieję, że gdzieś tu coś się... Tego nie usuwałam, bo mówiłyście, że jak zielone, no to nie. No to nie usuwałam. A, o, on oczywiście musi być tu. A tak wyglądają właśnie kwiatki po przyniesieniu z pola do domu. Już zaczyna się umieranie, obsychanie, no ale to jest tak normalnie, bo mamy mało światła. Choć ja tutaj mam... To jest to okno duże. Odsunę się, na którym powinny być poduszki, bo to jest takie okno, gdzie się siedzi, wiecie, kocyk, poduszka, książeczka i siedzimy. Ale ja zrobiłam sobie właśnie tutaj dla kwiatków, bo i tak nie miałam kiedy siedzieć. A kwiatki mają tutaj naprawdę dużo słońca. Znaczy naprawdę, no do południa, ale i tak więcej niż normalnie.
W każdym kącie. Także tu mam tak kwiatki. No i właśnie grudnik, który zaczyna mi kwitnąć. Cieszę się nim przeogromnie. A mój ptak jak na wiosnę drze się cały czas. Przynajmniej tak by mogło być na Wszystkich Świętych. Żeby taka pogoda była, to by było już dobrze, bo do słoneczka jest przyjemnie. Mały szkrab mnie wyciągnął na spacer. Róż musi być. Kot w torebce siedzi. Znaczy zabawkowy kot, żeby nie było. <laughs> Fajnie, tak? W słoneczku fajnie, ale powiem Wam, że w cieniu wcale już nie jest tak fajnie. Także dobrze, że mamy tu taki chodnik. Spacerujemy i za chwilę idziemy na te zakupy, ale niech ona troszeczkę się dotleni, bo cały czas w tym domu już do przedszkola nie chodzi. A czego nie chodzi? Miała mały wypadek. I byłyśmy nawet na prześwietleniu nogi, tak Wam powiem. Prześwietliliśmy nogę. Nawet doktor, który tam miał dyżur, to mnie poznał i się mnie zapytał, ile jeszcze mam tych dzieci. Bo to był ten sam doktor, który badał Briana. I mówi, co, znowu noga? Tak, a ile pani ma tych dzieci jeszcze? No i mówię, że jeszcze jedno, a on się mnie pyta, czy się wyrobię do końca tygodnia z następnym. Powiedziałam, że ha, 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 bardzo śmieszne. Ten powiedział, że musimy pożartować, bo by tu zgłupiał człowiek. A i wcale mu się nie dziwię. Do tej pory, kiedy ja byłam, to mówił, że ma 70, miał 70 pacjentów, także miał gość co robić, ale powiem Wam, że bardzo starannie robił to, co miał zrobić. Nie spieszył się, z każdym zamienił słowo i miał uśmiech przyklejony do twarzy. Także fajnie spotkać takiego gościa, który starszy, a szanuje swoją pracę. Panie z Biedronki coś tam krzyczą. Dobra, nie zanudzam. Do zobaczenia. Zacznę tak. Jaki człowiek Taki człowiek głupi. Zawsze mówię, że przed jakimikolwiek świętami, coś mi się tu podwinęło, mówię, że na zakupy pójdę wcześniej, kupię wcześniej i kończę to jak dziś, robię zakupy na ostatnią chwilę i to jest cholerny błąd, bo słuchajcie, ludzi jest bardzo dużo. Byłam tylko w samej Biedronce. Chciałam ten cukier za złote 49, jak kupisz 3, ale nie dostałam, tam już tylko karteczki były. Także życie. Ja tam jakiś zapas mam, ale lubię w takiej cenie dokupić, bo cukier to idzie na bieżąco. Pokażę Wam, co kupiłam. Jogurt Fantazję dla Emilii. Kraina Wędlin, wędlina, czyli kiełbacha. Tutaj jest wędlinka, czyli kiełbasa żywiecka z szynki. Jedna śmietana, to jest 18%. Zaraz mi to pizdnie, to inny raz. Dzisiaj będą paluszki rybne, bo nie mam weny. Ja już je wsadzę do zamrażarki, żeby mi się nie rozpłaciały. Wsadziłam też lody kaktus już od razu jak wyszłam, bo nie wiedziałam, kiedy się zbiorę tego nagrywania. Nutella, no to musi być. Pieczarki. Pieczarki są w promocji, ale te mniejsze. Ja wzięłam zwykłe. Nie wiem, czy jest tu ktoś, kto lubi grejpfruta jak ja? Ja lubię. Dwa pomidory. Chciałam moje malinowe, ale nie było. Powiem Wam, że w ogóle no wybrane było, a na parkingu nie było gdzie wjechać, także już chwilę nie widziałam takich korków. Jogurt Duet, ser i tu wzięłam dwa razy, Klimek tłusty, bo zrobię też naleśniki jeszcze dzisiaj. Tak, u mnie musi być 5 dań, bo inaczej będą chodzić głodni. Teraz w promce jest znowu masło, jak weźmiesz. 3, chyba 3,49 kosztuje. To Mleczna Dolina, sprawdzajcie, bo widzę, że ludzie się mylą. Tak samo tam była mąka niebieska, a brali tą jakąś tam inną, pomarańczową i pani cofała na kasie. No nie zawsze pani jedna się trafi taka, że powie, że to nie o to chodzi, a inna po prostu skasuje i ma wrąbane. Nasza spiżarnia, czyli kukurydza, jajka. Nie lubię jajek z Biedronki, szczerze Wam powiem, bo już kilka razy trafiłam, dwa razy trafiłam na to, że były po prostu zepsute. Ale już mi się nie chciało nigdzie iść, bo jak zobaczyłam, wszędzie jest to samo, tyle ludzi, że... Zupki chińskie, bo zrobię sałatkę z zupek chińskich. Nie wiem, czy ja tu pokazywałam już, czy nie. Jak będę robić, to nagram. O ile nie zapomnę, bo ze mną z tym nagrywaniem to jest tak, że... Soczek Kubuś nie obiecuję Wam, ale jak będziecie się bardzo upierać, to po prostu w jakimś tam filmie wrzucę pod filmem przepis. Makaron Dobrusia, jeden do rosołu. Coś, czego nie powinnam pokazywać, czyli fajki i mleczne kanapki. Tutaj wzięłam, bo widzę, że jak kupisz 2,99, jak weźmiesz dwa produkty. Jezu, 2,99 albo 3,99, ale chyba 2,99. Nikwi i to pójdzie na pewno do rozdania. Żel do mycia twarzy oczyszczający.
I to jest esencja tonizująco-matująca, ekstrakt z bambusa, ziemia okrzemkowa. Jak Wam coś to mówi, no to oczyszcza, tonizuje. Takie dwa zestawy. I tu też zrobię takie rozdanie w jednym z filmów, żeby nie ogłaszać wielkiego rozdania, a zrobić dla subskrybentów, dla kogoś, kto faktycznie ogląda. Papryka. Ona będzie potrzebna do tej sałatki z zupek chińskich. Tu mam takie, no, mieszanka sałat, bo ja muszę mieć też dla chomika i dla nas. Wzięłam też jeden worek mandarynek, teraz chyba 4,99. Co, Emilko? Fidek jest na polu, no i nagrywajcie. Tutaj ptak, tam dziecko, tu Fidek. Dobra, wyjmę tylko te napoje. Jeden, drugi, tam już stoją wody. I zaraz to... O, może to nie gwizdnie, co? Dobra, moment. Lecę po psa, co by mi nie zmarzł albo nie zamarzł. Nie no, bo cieplutko jest. Chodź. Jest cieplutko, może trochę pobiegać jeszcze. Dobra, wracając do tematu, lecimy dalej. Pęczek rzodkiewki, a też trzeba patrzeć, bo już widziałam, że są takie jakby pomarznięte. Dwa ogórki, o jeden ogórek też idzie do tej sałatki. Ziemniaki wzięłam, worek taki. Marchewka. Moja herbata, o której Wam już niejednokrotnie mówiłam, czyli pokrzywa z mango. Jest w Biedrze znowu. Drugi kubuś. Mleko. Żeby nie było jasne, schab, filety już są w lodówce. Warzywa na patelnię. Szukałam innych, były tylko te gotowe. Tutaj jest ta mała kukurydza, no nie bardzo. Ale powiem Wam, że nie było. No tak jest kupować na ostatnią chwilę. Wzięłam też dwa domestosy, bo też są teraz w promce, nawet nie wiem po ile, ale wiem, że jak dwa weźmiesz, to było taniej. I ogólnie to dostałam znowu bon na 10 zł do wykorzystania po Wszystkich Świętych. No i co? Mandarynka 4,99, Domestos 21 minus 10 zł. 6 z groszami. 6,99 chyba. Jak weźmiecie dwa. Także ja wzięłam dwa, bo są trzy toalety, a ja nie lubię nic innego, tylko właśnie Domestos, bo on robi faktycznie. Ktoś mi to pisał raz, że właśnie w biedronkowej firmy, chyba Agent, to Agent jest biedronkowa? Chyba tak. Że jest bardzo podobny, albo właśnie, że nawet jest z tej samej firmy, co robią Domestosa. Trzeba byłoby to spróbować. No, może jest tańsza, nie? To do toalety. Dobra, sprawdzę w każdym bądź razie. Teraz mi się przypomniało. Dobra, to tyle z tych zakupów, lecimy dalej. Moi drodzy, pomyślałam, mam, to dam, czego nie.
Mam tutaj te dwa kosmetyki, które dzisiaj kupiłam w Biedronce. Esencja tonizująco-matująca, żel do mycia twarzy oczyszczający i dołożyłam Wam jeszcze paletkę z Revolution, nówka nieśmigana. Zresztą u mnie zawsze jest wszystko nowe, nie ma szans, żebym miała coś tam używane. W takich pięknych kolorach, myślę, że codzienne i taki makijaż na wyjście też z tego stworzycie. Także jeśli chcecie zgarnąć to ukryte gdzieś tam w filmie rozdanie, to co? Musicie być po pierwsze subskrybentami tego kanału, subskrypcje muszą być otwarte, tak jak zwykle. Wbijcie łapkę w filmie, a w komentarzu gdzieś tam wplećcie słowo hej. Jak tam chcecie, byleby było właśnie to słowo, jeśli chcecie wziąć udział w tym rozdaniu. Przypominam, że rozdanie wysyłam tylko i wyłącznie na teren Polski, także jeśli jesteście z zagranicy, to po prostu potem, żeby były adresy w Polsce. No i ogłoszenie wyników będzie też w filmie za tydzień, w piątek. Także co? Bierzcie udział, nic nie tracicie. Małe, ale jak to mówią, darowanemu koniowi. Także zapraszam do małego rozdania. W tle kogut. Też już niecodzienne dźwięki, bo mało gdzie jeszcze ktoś ma koguta. A tutaj jest łysy już klomp, słuchajcie, klon. Chciałam Wam pokazać, jaki on jest cudny, jak się wybarwi. I był taki piękny jeszcze wczoraj. No a dzisiaj oczywiście już jest za późno. I wiecie co, jak na niego patrzę, to mi się przypomina taka koleżanka, do której jechałam. Jechałam i niestety nie dojechałam, bo jednego dnia była, na drugi dzień już jej nie było, tak zniknęła. A ja nie zdążyłam, tak samo jak z tym klonem. Bo z tym życiem to faktycznie tak jest, że jedziemy do kogoś, dobra, jutro pojadę, jutro z nim porozmawiam, a jutro może nie nadejść, nie? Także ja sobie tutaj urwę parę tych przecudnych liści. One wczoraj były jeszcze ładniejsze, bardziej żywe były. No ale wiatr i przymrozek zrobiły swoje. Znowu nie zdążyłam pokazać. Może w przyszłym roku będzie szansa. Do czego doszło? Musiałam zupełnie wyjść z domu, bo tam się po prostu dzieci, psy, jeszcze ta papuga. Chciałam Wam powiedzieć. O, patrzcie, umarł. No, już nie jest zielony. Chciałam Wam tylko powiedzieć właśnie co do tego drzewka, że no dałam ciała, ja po prostu bardzo, bardzo... Nie, nie jestem brudna, to jest ten syfek, który mi wyszedł. Jezu. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że właśnie no mam takie poczucie winy, jeśli chodzi o tą koleżankę jedną, drugą, że nie poszłam, nie zdążyłam, odkładałam i to jest taka nauczka dla mnie, że to życie jest takie ulotne, że to życie tak szybko znika i nie poszłam wtedy na tą kawę.
Do tej jednej koleżanki, do tej drugiej koleżanki i teraz po prostu jest Wszystkich Świętych i po prostu odwiedzę je na cmentarzu. Przykre, ale prawdziwe, a dla mnie nauczka, a dla Was morał taki, że jeśli chcecie coś zrobić, to po prostu to zróbcie, żebyście nie żałowały tak jak ja żałuję. W ogóle moje motto to, tak jak już wiecie, jest lepiej zrobić i żałować, niż nie zrobić i żałować, że się tego nie zrobiło. Także to tak tylko pod to drzewko, tak Wam powiem, że chodzi o to, że nie poszłam na kawę, nie miałam czasu, a tej osoby już po prostu nie ma, jednej i drugiej, i w te święta zamierzam je odwiedzić właśnie na cmentarzu. A tak na bieżąco to powiem Wam, ten płyn, no, nie dla mnie, słabo czuć. Na pewno zamieniłabym go na Lenor złoty, tego Wam nie polecam. Postanowiłam, że włożę sobie do książki te moje liście i fajnie mi się to otworzyło. Wzięłam pierwszą lepszą, czyli trafiłam na Agnieszkę Maciąg. Na pewno znana Wam książka Pełnia Życia, ona jeszcze ma inne książki. Kobieta, która czuje się spełniona, zdrowa żywność, obcowanie z naturą. I wiecie, na co trafiłam? Na dni tygodnia, że mają jakieś tam znaczenie z fazami księżyca. No i tutaj piszę tak. Piątek. Czuwa nad nami Wenus. No, bogini miłości kojarzona z pięknem, komfortem, zmysłowością, namiętnością. W piątek towarzyszy nam pozytywna energia końca tygodnia roboczego. Czujemy się dobrze, też taki mamy nastrój, patrzymy na świat optymistycznie, łatwiej wydajemy pieniądze, a kupowanie sprawia nam przyjemność. To Emilka się tu tłucze. Wenus przepełnia wszystko energią życzliwości i dobra. Piątek to idealny dzień na randkę, spotkanie towarzyskie, ale również wizytę u fryzjera czy kupowanie biżuterii. No, także piątek jest ok. Oczywiście o sobocie to piszę, że wtedy spełniamy się właśnie sprzątając, planując, jest większa wydajność, taka produktywność, także jest lepszym dniem na planowanie. No, także może coś w tym jest. O poniedziałku piszą, że nie lubimy poniedziałków i że to jest też udowodnione właśnie z fazami księżyca, że faktycznie ten poniedziałek to nie jest taki najlepszy dzień na to, żeby startować z wszystkim, bo zazwyczaj mówimy po niedzieli, że ruszymy od poniedziałku, tam bieganie, odchudzanie, nie? To tak z początkiem tygodnia, a tu piszę, że wcale tak nie jest. Wiem, że to trochę wyjdzie jakby było zabobonnie, ale coś myślę, że w tym jest. Tak, uwaliłam sobie spacerek z sąsiadką, z Emilią po parku, a teraz będę włączać szósty bieg, żeby coś nadgonić. Ale dobra, jest uśmiech na twarzy, bo się odmurzyłam, w sensie przewietrzyłam, o. I sorry, ale będę latać i robić przy Was, bo inaczej się nie wyrobię. Co ja jeszcze szukam? To jest ta panie. Dobra, może jakiś cukier puder? Nie cukier puder, cukier waniliowy, Anka. Dobra. Nie wiem, mam wszystko, najwyżej będziemy szukać. Naleśniki. Naleśniki z serem, bo nie mam czasu. I te paluszki rybne.
Potem najwyżej zrobię, bo jeszcze mam bułki z wczoraj. Ja robię na oko, nawet nie wiem, ile dałam. Zrobię jeszcze zapiekanki. Właśnie, bo mam wczorajsze bułki. Więc poleci zapiekanki. No, normalne zapiekanki, wiecie, bułka, pieczarki, ser. I będzie gitara. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? To już Wam powiem, że wszędzie jest mega, mega ruch. Myślałam, że troszeczkę wolniej to będzie, bo jednak ludzie robili zakupy, no ale tacy ludzie jak ja, nie? Nie, ja nie urosłam, stoję w buciorach i się nie rozbieram, bo za chwilę Filip będzie dzwonił, że go trzeba odebrać ze szkoły. Więc tak szanuję swoją pracę, nie? Umyła podłogi i popyla w butach. Nie ma czasu, dziewczyny, nie ma czasu. Dajcie znać, u Was pewnie jest to samo. Ptaszydło miauczy. Powiem Wam, że pogoda u nas jest naprawdę bardzo ładna i mam nadzieję, że już taka będzie. Bo bardzo bym chciała iść stać, bo my stoimy tak. Najpierw stoimy u teścia mojego, a potem stoimy u nas, u mojego taty. Także na jednym cmentarzu kończy się i pędzimy piernikiem na drugi cmentarz do innej miejscowości, do tej miejscowości, z której jestem ja. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów, którzy oglądają mnie z mojej miejscowości. Wiem, że też część rodziny zaczęła mnie oglądać. Także fajnie. W sklepie za plecami też usłyszałam od dziewczynki o Matka 3 plus. Także pomału zaczynają mnie ludzie tam kojarzyć. No i fajnie. Anka, więcej mleka. Dajcie znać, co pichcicie, co gotujecie, bo to jest no dłuższy weekend, jakby nie było. Ja mam nadzieję, że uda mi się właśnie w tym wolnowarze ten schab jakiś udusić. Chycę za szyję i uduszę, nie? Czy widzicie cukier? Kurna, nie kupiłam tego cukru. Teraz będę podbierać tu. No. Ten. Jeszcze pasuje mi do Pepka jechać, bo wiecie co? Mam tu takie banany, zaraz wam pokażę. No, no, o. Trzy są takie nie halo już. Znaczy, no nie halo, one będą super do chlebka bananowego i myślę go zrobić, ale diabeł ogonem przykrył moją wąską deckę do placków. Foremkę. Nie wiem, gdzie jest. Przeszukałam wszystko, a nie chcę, żeby się zmarnowały te banany, bo one super by się nadawały właśnie do tego chlebka bananowego, a i tak zjedzą, i tak zjedzą, także nie będziemy nic wyrzucać, tylko zrobimy ten chlebek bananowy. Wiecie co?
Ja chyba skończę na tym dzisiejszy ten filmik. Może nie było ochów, achów, ale nie będę tu stać i udawać, że mam coś do powiedzenia, nie wiadomo jakiego, bo po prostu nie mam. Pytacie o Briana. Brian, powiem wam, że no słabo, nie? No bo wiadomo, chłopak był aktywny. W sensie ta siłownia, te jego zajęcia, właśnie ten boks, jego treningi. I na jeden raz musi siedzieć w domu, bo już od poniedziałku, od tego wypadku nie był w szkole. Ze szkoły dzwoniła dzisiaj pani z BHP i właśnie przepytywała go o ten wypadek. Przekrzyczysz, no właśnie nagrywaj, no. No, dzwoniła, żeby się zapytać o ten cały wypadek. To chyba będzie jakieś tam odszkodowanie z tego, co słyszałam. Ja w ogóle o tym nie pomyślałam, że to tam trzeba jakieś wypełniać papiery. Tak, ja dodaję minerałki zawsze naleśników. I wcześniej dzwonił pan z WF-u, też go przesłuchiwał. W sensie przez telefon, nie? Mam nadzieję, że po Wszystkich Świętych on już pójdzie. On tu miał kulę i skakał o kulach. Z Emilią, tak jak mówiłam, byłam właśnie na tym sorze. Skończyło się na strachu. Spędziłyśmy tam jakieś 4,5 godziny. Było dużo dzieci z lodowiska, wam powiem, że już zaczynają jeździć na lodowiskach. I to łokieć, to palec. Był chłopczyk, który gra w piłkę, też miał coś tam, także siedzieliśmy wszyscy, nawet to zleciało, bo rozmowa się kleiła z innymi rodzicami. Dobra, nie przegadam mojej papugi. Życzę wam przede wszystkim spokoju na te święto. Także trochę zadumy. Mam nadzieję, że nie będzie wielkiej rewii mody na cmentarzu. Ja nie kupiłam sobie nic, kompletnie nic nowego. Idę w tym, co mam. Bo czasami to wiecie, te dziewczyny, te kobiety to normalnie jak uwalą, fryzura jak od fryzjera. Wszystkie atuty na wierzchu. A to nie tędy droga, bo myślę, że to powinien być dzień zadumy, dzień rozmyślań, trochę powspominania. Ja wam powiem, że bardzo, bardzo brakuje mi taty, brakuje mi brata. I bardzo lubię te święta, aczkolwiek takie, no smuteczek, nie? Nie poznałam teścia też, nie? Ktoś tu się mnie pytał, takie moje marzenie, jak byś chciała spędzić swoje 24 godziny, to chciałabym spędzić właśnie z zmarłymi, tak wam powiem. Chciałabym, żeby oni mogli się wszyscy, na przykład żeby było tak jakiś, nie wiem, ja wiem, że wy też na pewno znajdzie się tu ktoś taki. Na przykład, żebyśmy mogli być w jakimś super ekstra miejscu, gdzie nas będą obsługiwać, w sensie, żeby te obiady, żebyśmy nie musiały stać gotować, tylko żebyśmy mogły spędzić właśnie 24 godziny i spotkać się z tymi, których po prostu już z nami nie ma. Żeby się dowiedzieć, jak tam im jest, czy się spotkali, czy na przykład ten mój tata spotkał się z tym moim bratem, nie? Nie wiemy tego, nie mamy tej pewności, także choć żyje się tą nadzieją, że oni jednak są razem, że tam jest ciocia, kuzyn, babcie, dziadki, właśnie ten teść.
Także, że oni są tam jednak wszyscy razem i tego dnia jakoś tam w jakiś tam sposób świętują i patrzą na nas i cieszą się, że stoimy nad tymi grobami, że o nich wspominamy, mówimy. Dobra, bo zrobiło się smutno. Do zobaczenia, mam nadzieję w poniedziałek, jeśli coś mi się uda nagrać, a jeśli nie, no bo to ten dzień to jednak jest taki szybki i w rozjazdach dla mnie YouTube to jest tylko, że tak powiem, rozrywka, więc nie wiem, czy mi się uda, czy mi się nie uda nagrać. Jak będzie, jak coś nagram, patrzcie w poniedziałek, jak będzie, to będzie, a jak nie, no to zobaczymy się w środę. Buźka, całuję Was, proszę o te łapki w górę, bo dzięki nim mogę się po prostu pchnąć trochę dalej. Do zobaczenia po weekendzie.